Witajcie, dzisiaj porozmawiamy o afiliacji. Co to takiego, czy można dużo na tym zarobić? Co to jest w ogóle ta afiliacja? Co to takiego jest ta afiliacja? A więc afiliacja jest to promowanie danej marki na naszym kanale bądź karcie społecznościowym czy naszych mediach społecznościowych. Jak widzieliście, ja promowałem jedną markę, która przyniosła nawet spory dochód. Na afiliacji może korzystać każdy, mały kanał czy duży. Nie potrzeba spełniać 1000 subskrypcji i tam 4000 godzin oglądalności, żeby uczestniczyć w programie. Ja znalazłem taki ciekawy program, bo polska firma zajmuje się tym, można tam wyszukać swoje marki podporządkowane do swojego kanału i promować jej produkty. Oczywiście umieszczać te linki afiliacyjne w opisach filmu czy na karcie społecznościowej. Dzięki temu jak ktoś kliknie i zakupi dany produkt czy daną rzecz, my mamy z tego prowizję od sprzedaży. To od nas zależy, jaką markę będziemy promować. Wiadomo, najlepiej dobrać do swojego kontentu, żeby mieć jak najlepsze zarobki. Czy można dużo zarobić, czy mało, zaraz przejdziemy do tego. A jeszcze chciałem powiedzieć, jak widzieliście, u mnie <clears throat> było odnośnie myjni promowane. Całkiem nieźle to poszło i też wrzuciłem taki post odnośnie naszyjników. Tu też ludzie poklikali, ale nie za wiele z tego jakby funduszy przybyło, bo to nie na tym mój kanał się skupia. Teraz przejdźmy do statystyk filmu, ile zarobił na YouTubie w porównaniu do afiliacji. Jak wiecie, ten filmik to kurczę ten o tej myjni. I tutaj jak widzimy, nie stać cię na myjni, nie stać cię na taką myjnię, mam dla ciebie, mam coś dla ciebie. O, taki tytuł był filmiku. Jak widzimy, wyświetleń wyszło 549, czas oglądania 5 godzin, szacunkowy przychód 91 groszy. 91 groszy. A film ma gdzieś koło 20 dni. Także cały czas wyświetlenia rosną, jak tu widzicie, 5 na 48 idzie do przodu. Czy YouTube poleca takie filmy, czy nie poleca z takimi reklamami? No jak widać, ma ze strony głównej wyświetleń 348, także nie jest źle. Przejdźmy sobie w zasięgi.
O, wyświetleń miniatury 4,6 tysiąca, współczynnik klikalności 9%, uważam jest bardzo dobry, z czego wyszło 549 wyświetleń. Czy YouTube poleca? Zobaczmy w trójkącie. Tutaj co mamy? Mówię tutaj statystyki po gdzieś 20 dniach. Twoje treści rekomendowane przez YouTube, polecone na stronie głównej, 60% poleca YouTube ten filmik. Na stronie odtwarzania widać 12%, treści wyszukiwane 27%. Także mam dobrze zrobiony film pod SEO, bo też ładnie wyszukiwany jest. Zobaczmy zaangażowanie jak poszło, czas oglądania 5 godzin. Jak wiadomo, film miał niecałe 2 minuty, z czego średnia wyszła 32 sekundy. I przejdźmy do przychodów. Ile tak faktycznie ten film zarobił przez te kilka dni. Jak widać, szacunkowy przychód jest to 91 groszy, z czego reklamodawcy płacą za 1000 wyświetleń, nie, źle mówię. Reklamodawcy płacą za wyświetlenia na tym filmie 8,40, z czego do mnie przychodzi z 1000 wyświetleń złoty 67. Sobie wyobraźcie, jakby miał film 1000 wyświetleń, tyle bym dostał za ten film. Złoty 67. A ma wyświetleń 547, z czego wychodzi 91 groszy. Także czy to mało, czy to dużo, sami zerknijcie. Według mnie jest to bardzo mało. A przejdźmy teraz do afiliacji. Ile można zarobić na afiliacji. Link oczywiście do tego programu będzie w komentarzu, w opisie filmu, jak ktoś chce skorzystać. Bardzo łatwa i prosta obsługa. Jak widzicie, tutaj mamy panel, programy partnerskie, raport statystyk, środki do wypłat, linki afiliacyjne, widgety, kody i promocje, banery, web sklep zaawansowane, także jest tu dużo opcji, na których można się skupić. Ja należę do kilku programów, bo tu jak wiadomo nie potrzeba, można mieć kilka, można mieć jeden lub więcej. I moje statystyki, jak widzicie, tutaj mam już obecnie na chwilę dzisiejszą 9 osób. 9 osób dokonało, to powiedzieć, zakupu za sumę 108 zł, 108 zł i 108 zł prowizji jest dla mnie. Oczywiście jest oczekujące, żeby zatwierdzili to. Gdy zaakceptują, powoli zacznie spływać. Jak widzicie, już mam tu 24 zł zaakceptowane. Teraz przejdźmy do raportu akcji. O, tu wyświetla się datę, kiedy było zaakceptowane i ile programów.
Tu po lewej, jak widzicie, ja korzystam z kilku programów. Na chwilę obecną mam ich 7. Tu macie kliknięcia, ile osób klikło w link, także najlepszy program 95, z czego 9 transakcji wyszło na kwotę dla mnie 108 zł. Tutaj mam kolejną kliknięcia 22. Niestety tych transakcji nie było wcale, bo to jak wiecie akurat wrzuciłem posta odnośnie biżuterii. Biżuteria na moim kanale się nie sprzedaje. Jakbyście chcieli biżuterię, to poszukajcie kartę społeczność, tam jest wrzucony post. Fajne też upusty mają na biżuterii, ale u mnie na moim kanale się nie sprzedaje. Mam jeszcze inne, którego jeszcze nie wrzuciłem, to 0 jest. Tutaj też taki słaby program 3 mi wyhaczył, ale żadnej transakcji. Następny program 18, też 0 transakcji. Wyhaczył i kolejny mi wyhaczył 37, też 0 transakcji. Następny 3, też 0 transakcji. Jak widać, kliknięć było 178 wszystkich, 9 transakcji, których otrzymam zapłatę na kwotę 108 zł. Czy to dużo, czy to mało? No jak sami widzieliście na filmiku, tam w groszowych sprawach było pieniądze, a tutaj za transakcję mam 108 zł. Jak wiecie, każdy partner ma, każdy ten, marka ma swoją czas, jaki tam dają na te ciasteczka cookies, czy jakie tam ciasteczka, bo to kurczę po tych ciasteczkach za kliknięcie się liczy i mają tam 30 dni od kliknięcia w link na zakup. Jeśli ktoś zakupi jakąś daną rzecz, wtedy nam przychodzą pieniążki, tak? Partnerskie można sobie wyszukać dowolne programy. Każdy program ma o tu cookies 30 dni, można kliknąć szczegóły i stawki, model rozliczeń. Każdy program ma inną stawkę i w zależności co promujemy, to taki procent ze stawki dostajemy. Tutaj ładnie wypisane, z każdej dziedziny są tu jakieś te marki, począwszy od sklepów budowlanych, poprzez narzędzia, jak widzicie biżuterię, książki i różne artykuły, co możemy promować u siebie. Bardzo przejrzysty panel w języku polskim. Tutaj mamy linki afiliacyjne, wystarczy je skopiować, umieścić na własnej stronie. Różne kody, promocje są, można wrzucać. Także jeśli się ktoś jeszcze zastanawia, czy skorzystać z takiego programu, powiem tak, rejestracja jest dobrowolna i nie potrzeba wnosić żadnych opłat, to my promujemy inne marki na swoim kanale. My za to nic nie płacimy. Możecie sami spróbować, zobaczyć, jakie to proste. Sam nie sądziłem, że to jest takie proste.
A czy mało, czy dużo zarobi, to już sami sobie ocencie. Widzieliście, kurczę, w statystykach filmik zarobił niecałą złotówkę, a tutaj z polecania, kurczę, ponad 100 zł. I to codziennie spływa, codziennie kapie, powolutku, powolutku. Również można do starych filmów powrzucać te linki afiliacyjne, które idą. Co sądzicie o takim zarobku? Dajcie znać w komentarzu. Podzielcie się również, czy kurczę zaczęliście też z tym zarabiać, jak wam idzie. Trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam.